Pod wiatami choinek przybywa. Miasto Ostróda ponownie rusza z akcją odzyskiwania poświątecznych drzewek. Te w donicach dostaną drugie życie w miejskiej przestrzeni, podobnie jak w ubiegłym roku, kiedy ratusz przyjął 40 sztuk. Wtedy pod nowe nasadzenia typowano okolice targowiska. Mieszkańcy mogą zgłaszać swoje drzewka do 10 stycznia. Po weryfikacji urzędnicy zdecydują, które choinki nadają się do ponownego posadzenia. Te, które dobrze przetrwały święta, trafią na miejskie tereny, upiększając Ostródę przez kolejne sezony.
Trwa akcja ratowania świątecznych drzewek. Zachęcamy do wzięcia udziału. Wystarczy zadzwonić pod wskazany numer telefonu i zgłosić chęć przekazania świątecznego drzewka, które posiada bryłę korzeniową. To bardzo ważne. Nasi pracownicy odbiorą drzewko spod wiaty śmietnikowej pod wskazanym adresem, przetransportują w bezpieczne miejsce, a w przyszłości zasadzą, żeby drzewko mogło dalej rosnąć.
Jesteś zainteresowany akcją? Dzwoń pod numer telefonu 605 999 320. Może jeszcze zdążysz, im szybciej się zgłosisz, tym większa szansa, że twoje drzewko trafi w dobre ręce i ozdobi miasto.